Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, ja dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka z gierki C S G O na modzie Battle Royale, czy też bardziej wam znany w tym świecie jako po prostu Igrzyska Śmierci. E, tak dawno, dawno tego już nie było, a myślę, że chciałbym do tego wrócić, strasznie mod, którym mi się przyjemnie chociaż w niego gra i mam nadzieję, że wam również przyjemnie się mm, go ogląda. Tak więc zapraszam do oglądania, a jeśli odcinek się spodoba, nie zapomnijcie o łapce w górę, bo to motywuje na sam koniec oczywiście dopiero. Dobra, moi drodzy widzowie, mm, jesteśmy na jakimś rosyjskim serwerze, więc specjalnie dałem głośność mikrofonów na poziom zero. Oj, aż mi coś wywaliło. A, kamerka. Dobra, żyję, żyję. E, poziom mikrofonów na poziom zero, bo nie chcecie tego słuchać. E, tak więc, o cholera, ktoś mnie goni tutaj z nożem. Mam, mam digla. No. Ale miał laksy. Dobra, mam jednego killa. Mm, Mamy Desert Eagle'a, tam mam następną skrzynkę. No i o to właśnie chodzi w tym samym, całym modzie, e, żeby tutaj biegać od skrzynek do skrzynek, znaleźć jakieś ciekawe bronie i po prostu wygrać. Jest tutaj... Mm, jest to chyba serwer na dwadzieścia sześć osób, jeśli się nie mylę. Glocka. Hmm, Glock, Glock. Mam jeszcze dwie, siedem... Ej, mam jeszcze sporo amunicji do tego deserta. Dobra, to nie. Mm, Jest tutaj dwadzieścia sześć osób, jeśli się nie mylę. No i po prostu założenie jest proste. Mamy być ostatnimi. Mamy po prostu być tymi tak naprawdę pierwszymi. Tym numerem jeden, który pokona tutaj wszystkich. Ej, tutaj... Widzieliście? Ten, ta skała jest za duża. Ta skała...
Вот и баба.
Kurde, no ile on już dostał razy?
Что такое воеба?
A, czemu ja w skały strzelam? To jest jakaś zbugowana skała, ona ma niedźwi-, niewidzialną tę, niewidzialną blokadę. Dobra, to chyba nie ma sensu. Można, nawet nie można na nią wejść, dobra, jest coś się nas buguje, ale... <laughs> Nie no, halo skała!
О, кстати, можно пишет.
Ile on razy już? Zabiłem go? Nie, ojo, ktoś, dobra, ktoś ma skauta.
Есть у кого?
I ktoś ze skauta go zabił, ja mam tutaj asystę. O kurde, tam jest.
Ага, ребят.
No walnąć heada w trakcie lotu to dobry strzał, nie powiem. No dobra, udało się typkowi. Mm, tak więc, a czemu tutaj wszystkie typy chcą zbanować Sawę? Trochę nie rozumiem. Każdy, każdy w dolnym lewym pisze vote ban Sawa.
Почему каждая разом количество
No, no nic, zobaczymy, czy jest to jakiś haker? Co, co wydaje mi się całkowicie bez sensu, czy jednak też nie.
становится больше?
Dobra, mamy tutaj jednego typka z U M P, który widzi tutaj drugiego chodzącego gdzieś u góry. Mamy tutaj typka z pięć siedem i który zamieni to na U S P, ale chyba w ogóle nie wie, co się dzieje. Nawet...
А мне это...
A jednak z makiem. No i mam jeszcze tutaj Sawę i drugiego typka.
Вот это на первом месте мониторит.
No, zobaczymy, co tutaj ludzie mówią. Minus tego serwera jest taki, że nie mogę w ogóle e, wejść na tablicę, jakby ani tab nie działa, ani tylda jako tako, żeby zobaczyć wyniki i tak dalej, więc mm, działa to dosyć śmiesznie. Ale wszyscy chcą tutaj zbanować Sawę, więc albo on jest super O P, YOLO, Global Elite, nie wiadomo kto, albo jakiś pro player, albo typek, który ma haksy, bo wie, gdzie są wszyscy, albo po prostu typek, który dobrze gra, no ja nic nie mówię. Dobra, ten typek chyba sobie kupił e, jakiegoś speeda. To nie jest hack, to co on ma, bo tutaj po prostu jest możliwość wykupienia e, za pieniążki zarobione za granie na serwerze, po prostu.
Takie bonusy, tak więc wiecie. Dobra. Jeszcze jedna runda, jeszcze jedna runda, tak więc zobaczymy, jak to wszystko będzie. Gram następny raz. Tutaj te noże mnie nie obchodzą, ja sobie pójdę gdzieś tam. Szkoda, że nie można tutaj wyskoczyć. Jakby się dało może jakieś biny... Nie wiem, nawet bunny hopa tutaj się nie da robić. Tak to nic nie da. Dobra, lecimy dalej, w tę samą stronę pojedziemy, tak więc myślę, że będzie spoko. Tutaj za kilka sekund już się to wszystko rozpocznie. No i lecimy dalej. Przy okazji mam nowe światło, jakby ktokolwiek nie zauważył. Wreszcie nie jestem ciemny po prawej. O, oczywiście, teraz jestem może troszeczkę jaśniejszy nawet i po prawej. Ale jeśli będę nagrywał kiedykolwiek w nocy, to to będzie po prostu cud, miód i orzeszki, tak więc uwierzcie mi czy nie, ale to będzie fajne, bardzo fajna mm, opcja. Czemu tutaj tyle osób poszło w moją stronę? Halo! To były moje skrzynki. Dobra, to ja pójdę w takim razie w tamtą stronę. Mam nadzieję, że nikt mnie z nożem nie będzie gonił, a oni tak zanim dojdą po ten nóż, to trochę minie. Tam jest typek. On chyba nie zauważył, że tam jest skrzynka. Dobra, no to ja tam idę.
Понятно, пусто.
Idziemy w to samo miejsce w takim razie.
Что тупые, что ли?
Zobaczymy, czy... O kurde, ale mam pinga jakiegoś, coś mi skacze na dole.
Понятно.
Dobra, ja tam nie znam się na tych informacjach. Idziemy tutaj po skrzynkę, zobaczymy, czy to jest tak, że w każdej skrzynce te skrzynki są jakby od góry zaplanowane. A nie, no właśnie. Bo byłem ciekawy, czy w każdej skrzynce są te same bronie, bo widzimy, że skrzynki znajdują się w tych samych miejscach, ale bronie są po prostu losowe. Tam widzę, że gdzieś ktoś ze skauta już napiernicza ostro.
Нету.
Oczywiście nie słyszę, tylko widzę. Dajcie mi tylko wejść na chwilę do tego, zobaczyć. Przepraszam, jeśli komuś coś przeszkadza, ale muszę coś posprawdzać. Um, dobra, po prostu dam wam troszeczkę głośniej gierkę, tak więc obstawiam, że ona była na okej głośności, a tych ruskich i tak nie chcecie słyszeć. E, tylko po prostu... O, ptaków to ja się nie, nie spodziewałem tutaj. Cicho, bo cicho, ale są. Ale gram, dobra. Już trochę osób zginęło. Jakby ktokolwiek pytał, to, to jestem w Silverze. Nie grałem w C S A od pół roku chyba. Wczoraj zagrałem z kumplami, byłem top dwa, tak oraliśmy, że nie wiem co, ja tym bardziej. E, no ale tak długo się nie grało, że przez te rangi jakieś w C S ie podobno się spada. No i ja też spadłem do Srebra cztery, tak więc pozdrawiam ponownie Srebro cztery, a byłem na podwójnym kałachu w Laurach, jak dobrze pamiętam, e, na początku, tak więc e, no różnica jest, jakby nie, jakby nie patrząc. Dobra, nie, nie, nie lubię... O wilku mowa. Czy ten typek? Nie, ten typek nie żyje. Nie lubię Desert Eagle'a. I właśnie chciałem powiedzieć, że chciałbym mieć skauta, no i jak widzicie, marzenia się spełniają, wystarczy być troszeczkę bardziej ambitny i coś robić w życiu. Na przykład założyć kanał na YouTubie, prawda? To jest bardzo ambitne. No ale dobra, tutaj grafika jest shitowska, to nie przez tekstury, tylko po prostu taka mapka. Tam widzimy skrzynkę, ale tam jest bardzo fajne miejsce na typka ze scoutem. Ale z drugiej strony, jeśli ktoś inny ma scouta, no to on też ciebie dosyć szybko zdejmie, tak więc jakby nie patrząc,
Понятно.
niby okej, ale w praktyce nie do końca okej. Tam jest typek.
Пацаны, вы же дебилы, да?
Я, блядь, все понятно.
Pozdrawiam. Srebro cztery. Tak, ja teraz będę siebie srebrem cztery nazywał. Dobra. I właśnie dlatego wyłączyłem wam mikrofon. Znaczy, tam, znaczy tamtym typkom dałem tak cichą możliwość, że nie wiem co.
Ой, Евгений Дмитрий.
Dobra, szukamy dalej.
Нормально.
Zostało pięciu graczy.
На видосе.
Więc ja jestem cholernie ciekaw tutaj, gdzie oni się znajdują. Oczywiście, jeśli ktokolwiek sobie załączy tego kupnego speedhacka, no to ja mam duży problem, bo ze skauta to ja go raczej w ogóle nie zaoram. No ale dobra, tam powiedzmy, że nikogo nie ma. Tutaj ludzi jakoś nie widzę. Ten radar jest pobugowany, więc tak nic nie widzę.
Дебил, ебешься лететь нахуя.
Jestem ciekaw, czy on w ogóle działa.
И крысы тупые.
A osoby, które mają tutaj V I P a i dużo pieniędzy na serwerze, po prostu mają udogodnienia.
Дайте скины.
Typu radar, mapka, wiedzą, gdzie kto jest i tak dalej, i tak dalej, więc sami
Скины дать?
Дайте скины, да.
wiecie, jak to działa. Mm, ale dobra, jesteśmy na razie w top trzy.
Я у меня самого нету, кроме аватара.
Na dwadzieścia sześć osób Stilgar jest top trzy.
Что такое?
Srebro.
Это, Азима.
Какое дело? Ого.
Minus jest taki, że ja w ogóle nie wiem, gdzie oni są.
Нормально. Наставка поднялась.
Oni ciągle gadają po rosyjsku. Jakby się przymknęli, byłoby milej.
На дыре друзья.
Dobra, ostatni typek został. Jeden na jednego. To ja idę tutaj na górkę w takim razie. To jest miejsce, na którym każdy mnie zobaczy, ale zarazem ja też kogoś będę mógł zobaczyć, więc jeśli ja go zobaczę pierwszy, to ja się ukryję.
Нашла?
I prawdopodobnie już nie będę na tym miejscu tu chodził.
У ютубера сто подписчиков, по-моему.
Tylko pierw trzeba tam jakoś wejść, a ja nie wiem jak.
Скачал я посмотрю, меня Касперский минут пять ругался.
To nie jest dobry pomysł.
Он удалял их и удалял просто без остановки вирусы.
Wchodzenie chyba na rosyjskie serwery nie jest najlepszym pomysłem.
Ну.
Chociaż są one na maksa zapełnione zawsze, więc jest ciekawie.
Есть какой-нибудь ширпотреб ненужный?
Я могу тебе чуть-чуть там скинуть хлама.
Ну давай.
Dobra, idę na tą górkę tutaj mniejszą.
Пожалуйста, друзья, ты. Ты вообще завали там.
О боже, бомжи собрались, бомжи!
Tutaj przy tej stacji, tym, tym, sobie dojdę gdzieś tu i zobaczę.
Да, вы бомжи. Ты это, типа, ну добавь меня в друзья, я просто мне друг Мне друг купил.
Kurde, drzewa przeszkadzają. Mam Desert Eagle'a i sporo amunicji. Ale to i tak zbyt dużo nie zmienia. Bo ja pierw muszę go zauważyć. A z tym może być problem.
Что тебе скинуть там? Давай что-нибудь.
Żeby go znaleźć.
Stilgar, э, YouTube, типа они там, он снизу, снизу.
А нет, у меня ширпотреба-то нет.
Снизу справа. Опять правее.
Jakby on zaczął strzelać albo coś, no to ja bym, wiecie, usłyszał, gdzie on jest.
На горе, на вышке.
У меня ширпотреба-то нет.
Обернись весь прям.
Dobra, cicho bądźcie. Ja się teraz spróbuję skupić.
У тебя там все, у тебя там все ширпотреб, только там кроме кварца вроде.
Примерно где-то там.
В смысле?
Правее, правее, прям самое право, право, право.
Ну, там все вроде ширпотреб у тебя.
Не знаю, давай себе скину.
Prawa? Oni do mnie coś mówią?
Ну, как хочешь, давай, короче. Ну, отправь там. Я приму.
Он уже ушел с горы этой. Прямо от тебя, прямо. Ты его должен видеть, по идее. А, не. Еще правее, еще, еще.
А как там отправлять? Как тренды, да, вроде?
A tam jest typ.
No i proszę bardzo, moi drodzy widzowie, Stilgar wygrał rundę. Nie będę tańczył, bo będą jakieś dziwne memy na maniaka Stilgara. Przy okazji zapraszam również na moją grupę.
Ну, я давай потом, короче.
Zobaczę sobie tylko, ile już nagrywam, bo ja muszę tutaj mieć wszystko ten. Wiem, że mam zegarek i wszystko, ale nie popatrzyłem na początku, tak więc wracamy już do gierki.
Первый раз вижу.
Ja tutaj sprawdzam po prostu wszystko, czy jest wszystko ok, bo ja naprawdę dbam o to, żeby odcinki wyglądały fajnie.
Нормально.
Przy okazji, dla tych, którzy już dotrwali do tej dziesiątej minuty, taka wyjątkowa informacja. Tak więc dziękuję, że tutaj już jesteście teraz. Prawdopodobnie będzie tak, że w maju lub w czerwcu już będę miał nowy komputer. Znaczy ja się tak staram, żeby już gdzieś do tego momentu zdobyć te pieniążki, ponieważ chciałbym zmienić całkowicie jakość, o Jezus Maria, głośno, jakość właśnie nagrywania, ponieważ chciałbym po prostu mieć lepszy komputer, żeby nagrywać lepsze gierki.
Долго играть еще?
Nie wiem, czy wy w ogóle widzicie, ale tak jest, że... A ja w ogóle broń się ma.
Тупой даун, господи, да.
Jeśli ktoś jest top jeden, to on ma broń. What the...
Просто тебя говорит то, что я тебя слил.
No tak, tylko...
Просто ты тупой.
Нет, там пятнадцать секунд надо подождать, так что.
Jak ja w nich celuję, to ten... Dobra, jak jestem, jak jesteś top jeden, to ty masz broń.
Только меня не убивай, вот как вот
Даун.
Dostał w stopy.
жирный сос, не, не убивай меня, не стреляй меня.
Dostał czy nie dostał? A, czyli jak wygramy, to dostajemy broń na następną rundę. To jest bardzo, bardzo ciekawa opcja. Ja dopiero teraz przed chwilką się skapnąłem o tym.
Тиму, а?
To jest bardzo, bardzo fajne. Ja tutaj po prostu mogę ich wykoksić na początku.
Сзади кого-то, назад кто-то, посмотрите назад кто-то.
Жирный сос пойдешь на?
Сзади кого-то, кого-то, кого-то.
Dostał. Teraz już nie dostał.
Вот, да, да, его хорош.
Dobra, mam jedną asystę, bo tutaj typek dostał Desert Eagle'a.
Где этот?
To jest prawdopodobnie ten tamten.
Пошел ты, не
Го один на один.
Tutaj dostał heada.
Что с тобой?
Mamy killa, bardzo fajnie. Tylko on do kogoś strzelał i tam był typek, czyli tam gdzieś jest jeden
Я с тобой не знаю.
Засал, короче, рукожоп.
typek.
На горе еще один, убей его.
Да, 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 го один на один давай.
Tam jest typek, tak?
Давай.
Dostał czy nie dostał, to jest pytanie.
У меня его нет, у меня было две звезды, я не играл полгода, меня забрали, все.
Dobra, mamy drugiego killa. Pięknie, pięknie nam leci teraz.
А, давайте сыграем один на один.
Го, давай с тобой.
Kurde, tam jest dwóch typków.
Еще Халкет, вот это, да, давай ты будешь свидетелем, как я его унижу.
Dostał po dupie czy nie dostał? No muszę przeładować, mam bardzo dużo amunicji.
Ну ладно, давайте только этот доиграем хотя бы.
Bardzo fajne miejsce, tylko że minus jest taki tego miejsca, że ja nie widzę tak naprawdę, gdzie oni są.
Давай, давай доиграем, я потом тебе покажу.
Dobra, muszę zejść. A tu jest jeszcze jeden.
Ну и потом вы, вы сыграете, я посмотрю.
Сейчас на этой карте, когда закончится все, что ли?
Gdzie on jest? Tam. Tam jest jeden.
Ну, короче, этот раунд заканчивается, все.
Oni tutaj razem grają. Ja pierniczę.
Я еще не хочу, я ничего не понимаю.
O kurde, spadłem.
Еще вот этот раунд, если будет следующий, я уйду.
Ну все тогда. И тогда приглашай меня и его.
Окей.
Dobra, dostał heada, jeden rusek.
Почему карта-то большая вообще?
Nie ma jakiegoś teamplayowania, kurde, co oni razem grają? Spadajcie, te, takie, takie osoby powinny bany dostać. Ale nam idzie genialnie. Co z tego, że mamy broń? Po prostu wygraliśmy, dlatego mamy broń.
Ну, там Стил, Stilgar. Stilgar там за ящиком.
Czekaj, oni coś powiedzieli, Stilgar, Stilgar, ja, ja się boję, że mi za chwilę do jakiegoś bana dadzą.
Stilgar, ой, за, за большим камнем.
Dobra, czekajcie, idę tutaj za skałę.
Как деревья чешутся красные.
Wiem, że na noży, na nożu się szybciej biega, ale tutaj jest gdzieś typek. Nie, nie ma go chyba. Chyba gdzieś se polazł.
Ну там.
To ja może przeładuję w tym przypadku.
Я тебе монитор.
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedmiu graczy. Wątpię, żebym to wygrał jeszcze raz. W końcu jestem srebrem, a tutaj pewnie są jakieś kałachy.
Там нет.
Wiecie o tym, że ja to ironicznie mówię, żeby nie było, co nie?
Так, я еще сюда карту взял.
E, ale, ale... Dla mnie po prostu takie rzeczy jak rangi w grach nie mają znaczenia, zresztą rangi w prawdziwym życiu też nie mają znaczenia.
Слушайте, карта довольно большая.
Там вот сейчас справа немного есть.
I czy dla mnie typek jest profesorem, czy, czy nie ma żadnego tytułu, to dla mnie jest to tak naprawdę jeden kij.
Ну, не, не, не прям там, а он немного правее.
Znaczy owszem, ten typek, co ma profesora, to jakąś tam szacunek, można powiedzieć, ma większy, że wiecie, o, profesor coś musiał robić, żeby to osiągnąć, ale różnica realna jest praktycznie
Где Дмитрий?
Вот сейчас справа, вот сейчас справа.
żadna, więc to jest, to jest tak naprawdę temat do całego vloga, więc nie zrozumcie mnie źle po prostu tutaj.
Справа. Слева. Вот за этой.
Ja mam po prostu swoje danie o pewnych, swoje, swoje myślenie o pewnych rzeczach, które w oczach innych po prostu są, no, ubóstwiane na maksa, co
На весте один. С нулем хп.
Вон он.
nie? Tam jest typek. Jak on nie dostał heada?
Блин, как ты не попал?
Ну ёп, ты чё, дурак что ли, а?
Dobra, umarł. Pięciu graczy. <laughs> Jakiś Rusek ten Markus się wkurzył. Suka bliad. O kurde. A szedł prosto do skrzynki i zginął, co nie?
Один.
Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięciu graczy.
Один АФК.
Mamy skauta i to jest genialne. Mamy bardzo dużo amunicji. To mnie zdziwiło, że mam tyle amunicji. Czyli jak zginiemy, znaczy jak wygramy jako numer jeden,
Так сначала вот эта вышка, видите, это, вот, которая на горе.
to dostajemy jakby te bronie nasze z maksymalną ilością amunicji, tak?
В смысле на горе?
Tak ja, tak, tak ja chociaż to rozumiem.
Вот эта вот вышка, видишь, такая непонятная какая-то.
А, ну это там нету. На самой горе.
Tutaj broń jakaś
Но я
На самой горе.
mak.
видел там.
Nie, ja wolę skauta, wolę skauta. Jednak on tutaj miał maka.
Горбатая гора.
Maka miał? Tak, tak, tak. Pójdziemy sobie tutaj tą, tą końcówką. Pięciu graczy nadal jest. Nie powiem, ten scout robi robotę, co nie? Czterech graczy, okej. Nie, dobra, myślę, że ktoś tam jest. Tu można bardzo fajnie się w krzakach ukryć. Bardzo, bardzo fajne miejsca tutaj są.
А где они СГ берут? Это вот на горе вроде СГ.
В ящике. В ящике.
То есть в рандомном ящике СГ дропается.
Да.
Я тут пистолеты видел.
Dobra, niech oni sobie tam gadają. Ja się tutaj muszę skupić, bo czterech graczy zostało.
Там могут быть еще эти. А,
I teraz się każdy tak naprawdę będzie krył, a nie tak jak ja chodził na sam środek.
нормально. Есть сорок пять.
Ale ja gram dla zabawy, więc mnie to naprawdę nie obchodzi, czy wygram, czy nie, ale cieszę się, jak wygram, tak więc...
Тигл пять семь use.
Dobra, pójdę na tą górkę. To nie będzie bezpieczne oczywiście, to jest głupi pomysł ogólnie mówiąc. Bo lepiej po prostu czekać w krzakach. No ale...
Белые крысы, болото.
Вот Вась. Один на берегу, короче, я не знаю где. В какой стороне.
Nie.
Дмитрий, видел на бережке с СГшками.
Te skrzynki mnie nie obchodzą, ja mam tyle amunicji, że nie wiem co. Killi trochę też się uzbierało, asysty również.
Один на берегу.
Tak samo jak i headshoty, tak więc poszło nam fajnie teraz.
А, это Дима у нас, да?
Да, вот это Дмитрий, они еще ведущие Филиппина были.
Димась.
Czy ktokolwiek ich rozumie?
Два дебила.
Что?
Ja jako tako potrafię zrozumieć rosyjski, bo nie jest to trudny język do zrozumienia. Do pisania oczywiście, ja nie umiem cyrylicy.
Ну, это
Нет, это вот у него видео было, я сегодня вышел.
Do gadania okej, może bym się potrafił do, dogadać, ale żeby zrozumieć, usłyszeć, to, to jest bardzo łatwe.
Тут два дебила у него на видео были.
O ile ktoś ma mikrofon nie taki, że ja w ogóle nie wiem, o czym mówię, tak więc...
Убили, убили. Да, прям тащили вдвоем на
Вы да,
Tak jak ten typek, który mi ciągle tutaj spami, a ja nie wiem, o co chodzi mu.
одного.
аутисты.
Po prostu.
Play.
Это не teamplay, да.
Вы просто дауны, никому не нужны, кроме друг друга.
Czterech graczy.
И даже своим родителям, потому что вы живете.
Pójdę tutaj na górkę i zobaczę, czy ktoś jest tutaj za tą górką.
И вы болеете СПИДом.
Oczywiście ciągle się gdzieś patrząc i obracając.
Добре.
И ты в соседней палате лежишь.
Ну, я вообще тебя не понял, так что...
Все. В какой палате ты даун, что ли?
Вообще-то в детдоме, да, не лежат.
Nikogo tu nie widzę. Gdzie oni są? Jest
Он, короче, тупо отсталый.
nóż. Nie no, nóż nie jest potrzebny. Tam jest typek. Pięknie. Dobra, mamy jednego typka. Wiemy, gdzie jest jeden.
Вот. Давай вот, Stilgar, я тебе буду тупо. Stilgar. Они там двое. Их двое там Тима.
Stilgar просто. Вот, Stilgar, я тебе тоже тебе.
Aha. Chyba jakieś teamy prawdopodobnie.
Они там двое Тима.
Давай, тебе надо хотя бы одного слить, а не один без другого раки. Это как джи ти эй.
Mamy jednego killa.
О, красавчик.
Красавчик.
Kurde, jak mnie wkurzają te ruskie, co tak się teamują, że ja nie wiem co.
Еще один даун. Еще один даун.
Он не попадет. А у него только
Kurde, dostał w nogę, bez jaj. Mamy, mamy killa, mamy killa. Czekaj, czy oni chcą mnie... Jaki knife fight? Halo! O co chodzi? Dobra, chodź tu. Knife fight, jeden na jednego. Moi drodzy widzowie, na tym też zakończymy dzisiejszy odcinek. I umarłem. sto cztery w dwóch trafieniach, nie wiem, jak on to zrobił. Nie tak szybko, ale dobra, moi drodzy widzowie, myślę, że też na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Genialnie nam to wyszło, powiem szczerze. Wkurzają mnie takie wszelkie teammate'y, ale ja się cieszę bardzo, że mi się udało. Krótszy odcinek, no bo to jest odcinek taki na święta, ja wyjeżdżam, nie będzie mnie e, od soboty do wtorku, tak więc muszę sobie coś ponagrywać naprzód. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Wyszło nam naprawdę fajnie. Zostawcie łapkę w górę, ja wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa pa pa.